Jaka herbatka to na ile ci da? Na 5 minut? 10? Ale to kurde, to ja mam już to ułożone, ja chcę, wiesz, poukładam takie nowe. Ale no na razie nie mam co. To wszystko mam ułożone z moich. Lobby, go ramp. Lobby, door one. No nie no, gdzie ja kurwa będę układał jakieś 200 puzli. To nawet frajdy nie będę miał. Mi chodzi takie kurwa właśnie tysiaczek no. Po drugie to te puzzle Leny to i tak już układałem kurwa z 10 razy każde. Kurwa mnie swędzi. O, jakiś dym, ej, biały dym jest akurat, chyba wybrali. Akurat kurwa na TikToku mi się wyświetliło, jakiś dym leci. Ludzie się cieszą, nagrywają. Wybrali na 100%. A! Skurwiwór! A może? Ale ludzie się cieszą, no to w sumie to skąd to nie mają kurwa wiedzieć, czy wybrali, czy nie. Nie, no jest. Normalnie wybrali już. Nie, pierdol się, to. Jestem ciekawy tylko jakiego wybrali. Czy będzie koniec świata, czy nie? No jak to no? No to jeszcze nie, on dopiero pewnie będzie wychodził. Bo jest dym i dopiero po dymie nigdzie tego nie ogłaszają, tylko on wychodzi z tego swojego pałacu czy skądś tam. Dopiero, wiesz, z okna, nie? A mnie swędzi, no. Dobra, jestem jebaną kurwą i tyle. Także to by było trzeba live'a oglądać. On ma ten swój kurwa domek, czy jakoś tak to się nazywa. I właśnie oni nigdzie tego nie ogłaszają, tylko dopiero on się pokazuje, nie wychodzi na to okienko swoje. No ja też jakiegoś oglądam. No właśnie, ja to pierdolę to. I tak jesteśmy w takich czasach, że na TikToku to będzie kurwa latać po 5 razy na minutę, to może iść kurwa góra. Ej Boże. Zawsze kurwa, nie wiem skąd się ta kurwa pojawi zawsze, no. Nie wiem jak oni to robią, bo zawsze jakaś kurwa jest, no. Ej, no. Ja ani razu kurwa nie miałem normalnej broni, no ja cały czas kurwa kasy nie mam. Jak dym zniknie, o kurwa.
To chwilę to może potrwać. Dobrze! Dwóch zabiłem. Pięknie. Czyś górę. Kurwa, te oczy muszę tak mrugać, bo autentycznie czuję, jakbym spuchnięte oczy miał. Kurwa, jakbym tego nie zabił, to bym się zesrał chyba. Nie wiem, ale coś mi nie siada dzisiaj. Nie idzie mi w tego CS-a. No tu był. Ale czy jest dalej? No to jest pytanie. Skurwesyn, no. A ten, nie wiem, może też ma słabszy mecz, ale że on jest kurwa na 25 tysiącach.
Outside.
Ja się nie wychylam. Troszkę na farcie to było. Ale było. Ale zabiłem i to się liczy. Paki nie mamy. I to jest lipa. Dobra, jednak nie. O, skin. Ze skinem zawsze lepiej. Teraz co drugi live na tym TikToku to jest kurwa z wyboru papieża. O kurwa! Jak się wjebali! <laughs> Skurwesyny, co się wjebały na mnie, no. Zaryzykuję rampę. No i żem zaryzykował. Nie wiem, ja na przykład nie wiem, jak to się dzieje, ale ja kurwa przez takiego molotowa no nie widzę graczy. Nie wiem, czy jest jakaś komenda, jak żeby lepiej widzieć czy coś, ale no naprawdę ja nie umiem zauważyć osoby z molo. Ostatnie. To jeszcze raz.
Dobrze. Ej, serio, jestem ciekawy, jaki ten papież będzie. Czy będzie koniec świata, czy nie? Nawet nie, że mnie to interesuje, bo mi to jest jeden pies, ale jestem po prostu ciekawy, czy będzie katastrofa, czy nie. No, ale skąd ta kurwa wiedziała, mi powiedz? Nie wiem, nie było widać, czy o chuj chodzi? No spierdalać, grubcio. Aj, kurwa, z trzech stron. Ja na przykład nie wiem, dlaczego zawsze tak kurwa przedłużają to. A dobra, dobra, przepraszam, już tam nie idę. Nie wiem, czy to jakieś podpisy cały czas daje, czy coś takiego, czy po prostu w napięciu trzymają ludzi. Kurwa, no! Ale chuj. Ale no dobrze. Chociaż coś zabijam teraz ten mecz jest taki przyjemniejszy, bo zabijam cokolwiek, a nie tylko zdycham. No i cokolwiek mi kurde wychodzi. Dobra, nie chce mi się czekać, kurwa. Tym bardziej, że mam 20% baterii. No i chuj, już jestem sam. Ale mam minutę. Znaczy, jakbym miał baterię, to też bym pewnie sobie oglądał. Ale mam 20%, to szybciej mi bateria padnie, niż go wybiorą.
Kurwa mać. 8-8. No i to teraz już się chujnia zaczyna, bo to jest mapa CT. No kurwo ty szmato! Dziwkarz! Już chujowo się gra, już jest dupa. Już nie jest przyjemnie i fajnie. No nie, no dlatego mówię, że to... Nie ma co, nie ma co. I tak na TikToku zobaczysz i tak, bo przecież będzie to latało po TikToku pewnie. Kurwa, no Nieważne, ci. Abym mi naprawdę tak zwyzywał rodzinę i wszystko, nie? Jakbym ich zwyzywał, to by kurwa tej gry już nigdy nie odpalili. O, jest kurwa lipa. Jest ipa. Ej, żadnej rundy nie wygraliśmy po tej stronie, co jest kurwa? Jakie jajca. 6 rund pod rząd przejebaliśmy. I żadnej nie wygraliśmy. Tego to się nie spodziewałam. No naprawdę. A to jest kurwa timing, no ja pierdolę, no. Zawsze kurwa mnie muszą przeruchać, no. No kurwa dość tego. A ja znowu nie mam kasy, tak? Chuj, i robię tak. Albo nie. Zrobię tak i tak. I jak ktoś zdechnie, to se wezmę. Plan idealny. Kurwa! Już wkurwiłem się na ten mecz, już jest chujnia. Było dobrze, już jest to pizdy. Nawet go nie widziałem. Takie mam zamulenie w oczach, że nawet go nie widziałem. W porządku. Można i tak zrobić. Jak najbardziej. Gość co czterech wyruchał, pewnie mnie jeszcze też zabije.
Dobra, jednak nie. Jednak nie. Kubuś uratował. A, fajnie, że od nas wyjebał. Ale ja mam to samo, też bym coś zjadł, ale kurwa na nic smaka nie mam. Nawet na schabowego nie mam smaka dzisiaj. Był wybrany, zamiast od razu pokazać i by było po sprawie, to tak kurwa przyciągają jeszcze pół godziny. No i chujnia, bo gramy w czwórkę. Oj chuj już. To już jest po meczu. Do spania.
Nice.
Secret one. Ojej. O, już po meczu. Po meczu. Pieniędzy nie mamy. Ostatnia runda na mapie CT. Mecz w dupę. Tyle.
Guys.
Serio?
Heaven.
Tak, kurwa, wszystko naraz. 5 osób, kurwa, naraz. O!
Nice!
Co jest?
One was main. This guy from main. One guy on A side last time.
One ramp.
One heaven. One heaven still.
Heaven still.
Just hit A, guys, together. Play together.
Creeping up on him. Just wait.
No kurwo!
Is it heaven mini? Guys, mini.
Planted.
Outside.
One was outside, one heaven, guys.
Outside!
Last heaven. Side. Could be behind from blue, bro. Bro, bro, blue, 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 behind, behind, lobby. Man, you play one by one. Why you
O, dobra. 13-13. Ciężko, ciężko. Ale chociaż fajny mecz, bo serio coś zabijam. Nie jest on rewelacyjny, bo dalej czuję, że to nie jest to. Ale na pewno to jest najlepszy mecz z dzisiaj. Dobra. Jeszcze co? Dwie trzeba wygrać. Skurwysyn. Może być ciężko, może być ciężko. Ale może damy radę. Może damy radę. O, ale kurwa mi w dynie jest gorąco. Nie trafiłem! Ja pierdolę. Dość mam tej gry do chuja. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Ta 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 ra ta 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 ra ta ta ra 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 ra. Ale mi jest tu gorąco. Jest, nie no, serio, jest kurwa tak mi ciepło. Lampa grzeje, komp grzeje, kaloryfer grzeje. Serio czuję się, jakbym kurwa siedział na polu w lato. Ale wygrana. Kurwa, jak nie mam pojęcia, jak my to wygraliśmy.
Dobra, no ostatnie zwycięstwo mnie czeka. I oby kurwa szybko.